Cześć, tu Tata i Małolata, a dzisiaj zabieramy Was na wycieczkę do Muzeum Lotnictwa Royal Air Force Museum w Wielkiej Brytanii. Zapraszamy do oglądania.
This big.
Tak, tu jest duży samolocik.
And this one's smaller than this one, isn't it?
Mhm.
Smaller than this one. Ah! This is the biggest. Do you know what kind this airplane is? What kind?
Wiesz co, nie wiem. Musimy znaleźć tabliczkę, gdzie jest napisane, co to jest za samolot. Co tutaj mamy, Mimi?
It's like I can see its in engine in it.
Też widzisz silnik tutaj? Tak, tutaj jest taki duży silnik. Zobaczymy do środka.
Ah, it stinks in there.
Tam jest kilka silników.
What?
Widzisz?
How many?
Tato policzy, ile tu jest silników. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i chyba osiem.
Uh, wait. Russian, that's a lot of silnik.
Albo siedem? Nie wiem, czy tatko dobrze policzył.
Okay, it's small. It's very small, this airplane. I can reach its wing.
Tak? Mogłabyś wejść do niego?
Huh?
<laughs> A, że mogłabyś dosięgnąć, dosięgnąć skrzydeł, tak? Zobacz, jakie odznaki ładne.
Oh, so this one.
Wow, która ci się podoba najbardziej?
I like that one.
Ciekawe, co to są za odznaczenia. A tutaj jest napisane, co to są za medale. Widzisz?
Oh yeah, I know.
Są numerki i z boku jest napisane, za co otrzymuje się taki medal.
I like the one right here. The one next to the one next to the gold one.
Który medal? Ten, ten srebrny. Tak. Numer dziewięć. Chodź, przeczytamy. Już tutaj jest wszystko opisane. Tu chodź policzymy, ile jest silników. Silników, silników.
Nine, ten.
dziesięć jest? Dobra, liczymy jeszcze raz po polsku, tak? Raz, dwa, trzy,
Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć,
pięć, sześć, siedem, osiem i dziewięć.
siedem, osiem, pięć,
Dziewięć. Od tego zaczynaliśmy, czyli jest dziewięć. Dziewięć takich silników, prawda? Widzisz, to są dwa działka, które są montowane na samolocie.
one.
Wow, co?
The anti-nuclear movement was revived. Huge protest marches were held throughout Western Europe, and a permanent women's peace camp was established outside R A F Greenham Common in Berkshire.
The Greenham women who were camped up there had been round the wire for months beforehand, snipping all the wires in unnoticeable little places. So what was left to do on that day was very little. We only had to cut the top wire holding it, and the whole fence came down.
In December nineteen eighty-two, thirty thousand women protesters linked hands around the base. But despite the pressure from disarmament groups,
Co tu można zrobić z tym, Mimi? Tu możesz pokręcić, zobacz. I co to robi? Wydaje jakiś dźwięk chyba, co? Taki jak samolot. Tatko tam zajrzy do środka, co? Oh my gosh. Tu masz drabinkę, a z tamtej strony możesz wejść po tym, po podejście. Chodź, wejdziemy po podejście, będzie prościej. Tak, tatuś ci pokaże gdzie. Nie tutaj, chodź. Chodź, zobaczysz. Musisz iść na sam koniec samolotu, tak. This way. Jak jest fa- fajnie jest, co jest najlepsze, Mimi, e, w Muzeum Lotnictwa?
Uh,
Royal Air Force. Co, Mimi? Playground pewnie, co? Tak, playground jest zawsze najlepszy. Jak tam, panie pilocie? Dobrze po starcie? Tak?
yeah.
Wszystko w porządku?
Yes.
Kiedy lądujemy?
Um, uh, one o'clock.
O, one o'clock? To dobrze, to przed samym obiadkiem, co? Zdążymy. Wow, panie pilocie!
What?
Dziura w samolocie. <laughs> Wow, to jest zawodowy pilot.
No, that's our airplane there.
Tak, a, no tutaj jest kabina pilota, tak? A Mimi jest...
Where is that?
Panie pilocie, dziura w samolocie.
Okay, into the airplane for holiday.
O, dobra. <laughs> Lecimy na holiday?
Yeah, back to the airplane, back to holiday.
Okej. Okej, take off. Dziękujemy, że obejrzeliście ten film do końca. Mam nadzieję, że już planujecie podróż w to miejsce, bo samo wejście do muzeum jest zupełnie za darmo. Zachęcamy Was również do odwiedzenia naszych pozostałych social mediów. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Pozdrawiamy. Tata i Małolata.